Bracia, po 14 latach udałem się ponownie do Jerozolimy wraz z Barnabą, zabierając z sobą także Tytusa. Udałem się zaś w tę stronę na skutek otrzymanego objawienia i przedstawiłem im Ewangelię, którą głoszę pośród pogan, osobno zaś tym, którzy cieszą się poważaniem, by stwierdzili, czy nie biegnę lub nie biegłem na próżno. Wręcz przeciwnie, stwierdziwszy, że mnie zostało powierzone głoszenie Ewangelii wśród nieobrzezanych, podobnie jak Piotrowi wśród obrzezanych, ten bowiem, który współdziałał z Piotrem w apostołowaniu obrzezanych, współdziałał i ze mną wśród pogan. I uznawszy daną mi łaskę, Jakub i Kefas i Jan, uważani za filary, podali mnie i Barnabie prawicę na znak wspólnoty, byśmy szli do pogan, oni zaś do obrzezanych. Ale żebyśmy pamiętali o ubogich, co też gorliwie starałem się czynić. Gdy następnie Kefas przybył do Antiochii, otwarcie mu się sprzeciwiłem, bo na to zasłużył. Zanim jeszcze nadeszli niektórzy z otoczenia Jakuba, brał udział w posiłkach z tymi, którzy pochodzili z pogaństwa. Kiedy jednak oni się zjawili, począł się odsuwać i trzymać się z dala, bojąc się tych, którzy pochodzili z obrzezania. To jego nieszczere postępowanie podjęli też inni pochodzenia żydowskiego, także wciągnięto w to udawanie nawet Barnabę. Gdy więc spostrzegłem, że nie idą słuszną drogą, zgodnie z prawdą Ewangelii, powiedziałem Kefasowi wobec wszystkich: jeżeli ty choć jesteś Żydem, żyjesz według obyczajów przyjętych wśród pogan, a nie wśród Żydów, to jak możesz zmuszać pogan do przyjmowania zwyczajów żydowskich? Ciekawa sytuacja, kiedy Paweł, który najpierw mówi o tym, że zwraca się do apostołów, żeby potwierdzili jego naukę, żeby żyć zgodnie z nauką Kościoła, nauką apostołów, nauką papieża, można powiedzieć, Piotra. Teraz za chwilę bardzo konkretnie zwraca uwagę Piotrowi, że ten się źle zachowuje. Zwróćmy uwagę z jednej strony na tę nieszczerość Piotra, którą zauważa Paweł, w którą też włączają się inni, czyli inaczej się zachowuje w otoczeniu pogan, inaczej w otoczeniu Żydów. Czyli uważa, że Żydzi, jak zobaczą go, jak on się zachowuje w otoczeniu pogan, będą robili mu wyrzuty, będą niezadowoleni, będzie musiał się jakoś tłumaczyć, więc chce już, kiedy widzi, że Żydzi są, że Żydzi słuchają, chce zachowywać się i zachowuje się inaczej. Inni to podtrzymują, też zachowują się inaczej wśród Żydów. To się staje jakąś taką normą. Paweł zauważa to jako obłudę, jako nieszczerość i zwraca uwagę Piotrowi bardzo konkretnie. Zwróćmy uwagę na to, czy my się zachowujemy jednakowo w takim czy innym środowisku, na przykład w kościele i w pracy, czy nasze zachowanie, nasze słowa, nasz język, nasz sposób jakiś taki bycia, czy to jest jednakowe? Czy nie jest tak, że my się podporządkowujemy, podstrajamy się pod jakiś taki O, teraz patrzą na mnie ci, więc ja się będę zachowywał tak. Będę się chciał im trochę przypodobać, a teraz inni, więc ja będę trochę się zachowywał inaczej. My musimy mieć jakiś taki swój styl, swój sposób zachowania, swój sposób myślenia, swój sposób mówienia, chrześcijański, ale jednakowy, żebyśmy nie byli obłudnikami. Też czasami może być ta obłuda w tym, że na przykład chcemy się pomodlić, ale patrzą na nas tacy ludzie, którzy nie wiadomo, czy oni sobie źle o nas nie pomyślą. W kościele będziemy się modlić pobożnie, a w autobusie, w samolocie, w restauracji, gdzieś, gdzie widzą nas inni, gdzie jest takie środowisko już niekoniecznie związane z wiarą i modlitwą, już będziemy się trochę krępować, żeby się pomodlić, żeby nas widzieli na modlitwie. Ale też zachowanie Pawła może nam też dać do myślenia, że Paweł, który sam też był kiedyś człowiekiem grzesznym, do czego się przyznaje, ale Pan Bóg mu to przebaczył i on przyjął to przebaczenie. I ten Paweł, który z jednej strony z wielkim szacunkiem zwraca się do Piotra, bo chce jego potwierdzenia, że jego jakby błogosławieństwa Kościoła na to, co on robi, na jego głoszenie wśród pogan, z drugiej strony nie boi się zwrócić uwagi, jeśli widzi, że tenże sam Piotr zachowuje się nie tak, jak trzeba. Czyli pewna taka wewnętrzna wolność, że jeśli trzeba, to umiem zwrócić uwagę nawet temu, kogo bardzo szanuję, kto jest dla mnie jakimś autorytetem. Z jednej strony pytam go o zdanie, o jego opinię, o błogosławieństwo, z drugiej strony, jeśli trzeba, zwrócę mu uwagę. Czyli wewnętrzna wolność. Jestem wolny i muszę się zachowywać zgodnie ze swoim sumieniem, a nie w zależności od tego, z kim się spotykam. A jak ja zwrócę uwagę, jeśli to jest ksiądz, jeśli to jest biskup, i jak ja zwrócę uwagę, jeśli to jest jakiś dyrektor, jeśli to jest jakiś ważny człowiek, no nie mogę mu zwracać uwagi, no jak ja mogę, kim ja jestem, żebym zwracał uwagę. A mam zwracać uwagę i powinniśmy sobie nawzajem zwracać uwagę, jeśli coś robimy nie tak, ale też umiejmy przyjąć zwróconą uwagę. Jeśli ktoś nam zwróci uwagę i pomyślimy, że ma rację, rzeczywiście on ma rację, to musimy to przyznać, musimy się zgodzić, przeprosić i zachowywać się tak, jak potrzeba. Dzisiejsza Ewangelia. Jezus, przebywając w jakimś miejscu, modlił się, a kiedy skończył, rzekł jeden z uczniów do niego: Panie, naucz nas modlić się, tak jak i Jan nauczył swoich uczniów. On rzekł do nich: kiedy będziecie się modlić, mówcie: Ojcze, niech się święci Twoje imię, niech przyjdzie Twoje królestwo, naszego chleba powszedniego dawaj nam na każdy dzień i przebacz nam nasze grzechy, bo i my przebaczamy każdemu, kto przeciw nam zawini. I nie dopuść, byśmy ulegli pokusie. Jezus się modlił i ktoś go zobaczył na modlitwie i poczekał, aż on skończy się modlić i dopiero wtedy podszedł do niego i poprosił: Panie, naucz nas się modlić.
Czego my możemy się nauczyć z tych właśnie słów, z tego fragmentu, z tego wydarzenia? Po pierwsze, nie przeszkadzać człowiekowi na modlitwie. Jeśli widzimy, że człowiek się modli, trzeba mieć szacunek do ludzkiej modlitwy, żebyśmy nie przeszkadzali, jeśli człowiek się modli. Poczekali do końca. Jak skończy się modlić, wtedy o czymś możemy z nim porozmawiać. Ale też piękny przykład modlitwy. Ten człowiek, jak widzi Jezusa na modlitwie, też pragnie się pomodlić. Ważne, żebyśmy i my też z jednej strony patrzyli, obserwowali innych, jak się modlą. To może być piękny przykład i piękna zachęta dla nas do modlitwy. Może więcej zrobi człowiek, który da przykład modlitwy, widzimy go na modlitwie i nam się chce modlić, niż kiedy byśmy tylko mówili o tym, że się trzeba modlić. Ale też i my bądźmy przykładem dla innych modlitwy i przykład, że trwamy na modlitwie, że nie wstydzimy się, nie krępujemy, nie uciekamy. Może czasem jest tak, że modlimy się, no nie licząc tego, że w kościele na mszy, ale gdzieś w domu, czy w pracy, czy gdzieś na ulicy, że czasem się modlimy tak, żeby nas nikt nie widział. Jak ktoś nas widzi, to się chowamy. Boimy się być z różańcem, boimy się być z modlitewnikiem, z Biblią, a czasem jak widzimy takiego człowieka, nas samych to buduje. Może warto, żebyśmy się nie chowali z modlitwą. Nie chodzi o to, żeby się modlić na pokaz, ale żeby nie uciekać, nie chować się. Niech nas widzą na modlitwie. Może komuś to też da taki dobry przykład i zachęci też innych do modlitwy. Sam w życiu nieraz pamiętam, że ktoś mówił o tym, że zobaczył mnie na modlitwie i potem był taki zbudowany. Ja mówię, nic szczególnego nie robiłem, jak zawsze się modlę, tak się teraz modliłem. Ale dla kogoś to był taki piękny przykład. Może warto, żebyśmy więcej widzieli się nawzajem na modlitwie, patrzyli na innych, jak się modlą i sami nie uciekali, nie chowali się z modlitwą, ale niech nas na modlitwie widzą. To może być dla kogoś piękna zachęta do modlitwy. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z pod Nowosybirska, gdzie trwa nasza konferencja diecezjalna, spotkanie wszystkich księży i sióstr całej diecezji. Pozdrawiam Was i życzę dobrego dnia. Z Panem Bogiem.